Witam serdecznie. Z tej strony Damian z firmy Softline. W funkcji wstawiania opisu do wskazanego punktu istnieje teraz możliwość zaznaczenia w tabeli współrzędnych wskazanego punktu. Jak to wygląda w praktyce? Chciałbym do wybranych przeze mnie punktów wstawić wysokość, ale również te wskazane przeze mnie punkty chciałbym oznaczyć w tabeli współrzędnych, a więc zaznaczam tą funkcję ustaw zaznaczone punkty i daję OK. Wybieram punkt numer na przykład 1 oraz punkt numer 3. I przechodząc do tabeli współrzędnych, widzę, że punkt 1 i punkt 3, a więc te wskazane przeze mnie, zostały zaznaczone w tabeli współrzędnych. Dzięki za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie CGO.